Tutaj, Patryk, pokaż, że ja już jestem gotowy do testów. Cześć Piotrze, dzień dobry.
Cześć, cześć Adamie.
Właśnie dziękuję, że wpadłeś do nas na testy. To będzie dość nietypowy filmik, nawet jak na terenwizję, bo po prostu dzisiaj będziemy upalali traktorkami w błocie. W tym celu udałem się na torfiankę, gdzie dostałem zgodę, żeby tutaj pojeździć, bo tutaj nie można na krzywy ryj przyjeżdżać. Także pozwolono nam tutaj potestować te różne pojazdy. Pozostałe traktorki oczywiście dostarczyła firma Japan Trak. To jest firma, u której kupiliśmy Bisejwika. Zrobili mi naprawę, wymienili uszczelkę pod głowicą i to, uwaga, w ramach gwarancji. Myślałem, że gwarancja to jest tylko taka, wiecie, dobramy się nie znamy, ale się okazało, że dostałem informację, przyjedź, naprawimy. Przy okazji jeszcze zamontowali taką klatkę bezpieczeństwa. Oczywiście wszystkiego nie będziemy tutaj topili w tym błocie, bo nie ma sensu, ale bardzo ciekawy pojedynek będzie pomiędzy tym pojazdem gąsienicowym a takim zwykłym traktorkiem. Oraz tutaj mieliśmy jeszcze dwa takie całkiem nowe traktory prosto z Indii. Matko Boska!
Jak oceniasz Mahindrę?
No to to przyspiesza i to jeździ. Nie wiem, ile tu jest koni, ale ze dwa razy więcej. Problem jest taki, że tu chyba jest za dużo ciśnienia nabite i to jest tak twardo, że aż skacze jak wściekły. Są o tyle fajne, że mają, nie wiem, dwa razy tyle koni co mój Bisejwik. Większy prześwit, większe opony, więc zobaczymy, jak takie trzy pojazdy radzą sobie w tym błocie.
Wiesz co, gąsienice najczęściej są używane do bardzo ciężkich, mokrych terenów. W Japonii są używane na polach ryżowych, natomiast my to ściągamy dla klientów, yy, którzy wykaszają trzcinę, bo też tacy są i potrzebują czegoś, co im się nie utopi, a wygrzebie, tak, z ciężkiego terenu, więc wtedy no, taka gąsienica jest oczywiście szeroka, ma fajne łopaty i jesteśmy w stanie tym ciągnikiem wszędzie wjechać i wyjechać. A za chwilę myślę, że ty to <laughs> sprawdzisz najlepiej, jak...
Wiesz, z tym wszędzie wjechać to się zgodzę, z tym wszędzie wyjechać to już nie do końca.
Może być gorzej.
Ale mamy kinetyka, mam wyciągarkę w naszym Bisejwiku. Proszę mnie nie pytać, jaki jest w tym sens i po co taka zabawa. No, odpowiedź jest bardzo prosta, dlatego że jeszcze nie widziałem, żeby ktoś w Polsce tak się bawił traktorkiem, który moim zdaniem jest sprzętem bardzo terenowym, offroadowym, więc no nie wypada, żeby go nie przetestować.
A to wszystko jest możliwe dzięki firmie BeSafe, która no, jest naszym partnerem, jeśli chodzi o upalanie traktorkiem. A przypominam, że BeSafe to jest szybki i prosty sposób na ubezpieczenia online. Wystarczy wejść na stronę, podać podstawowe dane, a system sam wszystko wyliczy i przedstawi ofertę. A oferta ubezpieczeń, jak widać, cały czas się poszerza. Nie jest takie łatwe tutaj usiedzieć. No i to są takie testy, o które mi chodziło. Dzień dobry.
Wyglądasz na najszczęśliwszego Adama od dziesięciu lat.
Ja to zobacz, jaka radość, a to jest dopiero pierwsze dziesięć sekund w terenie.
Myślałeś, że przejedzie?
W sumie to nie, w sumie od początku myślałem, że to będzie kiepski pomysł, ale, ale nie poddał się, nie poddał.
Mamy jeszcze więcej takich pomysłów.
Zobaczcie, jak tu jest głęboko. Ja wam tylko pokażę. To jest tak głęboko. Woder mi się prawie schował. Dobra. Wsteczny. Szarpałeś się kiedyś kinetykiem traktorami? Nie będę tutaj dużo opowiadał, bo nie ma co opowiadać, no trzeba po prostu zobaczyć. Ale chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jedną rzecz. Jak bardzo brakuje przedniej blokady. I to jest kolejny pomysł na modyfikację, czyli jak w takim traktorku założyć blokadę z przodu, która będzie sterowana. Nie chcę tutaj zaspawać mostów, tylko chcę mieć taką blokadę sterowaną na przykład linką. Czy ktoś jest w stanie wykonać taką modyfikację i wie, jak to zrobić?
Myślałem, że gąsienica przejdzie po wszystkim.
Też tak myślałem. Myślałem tak do dzisiaj.
To, co się teraz wydarzyło, jest dowodem na to, że bez względu na to, jak dzielny masz traktor z gąsienicą, szacunek dla terenu trzeba mieć.
Było mokro.
I wodery.
To prawda, wodery muszą być. Ale warto było. Było fajnie.
No, króciutko jest, można śmiało.
Myślałem, że będzie gorzej, a było nawet przyjemnie. Chyba się wczuwam w tą maszynę, także będziemy za chwilę, myślę, dalej próbować kolejnych jej nowych możliwości.
W ogóle wyglądasz, jakbyś na kładzie jeździł. Balansujesz, czy chcesz z niego zeskoczyć w razie co?
Balansuję. <laughs> Chyba kwestia przyzwyczajenia, wiesz, mojego z enduro. Yy, ale tak jakiś taki odruch mam po prostu.
Taki większy kład.
Większy kład, ale fajniejszy.
Za co go złapiesz?
Wiesz co, próbuję go złapać za ramę. Próbuję ją znaleźć najpierw. Ogólnie jest fajnie. Z Adamem jest bardzo fajnie.
To dopiero rozgrzewka, wiesz jak to jest.
Wiem. Pierwsze koty za płoty, jakbyś mógł.
Zapomniałem powiedzieć chłopakom, jak to jest, kiedy terenwizja przyjeżdża, ale na razie widzę, że im się podoba. No grzebią, staramy się jakoś linę zaczepić za przód, żeby teraz wyciągarką troszkę, bo do tyłu szarpaliśmy kinetykiem i nie ma się jak napędzić i to nie idzie. I zassało się, także jest szansa do przodu. A jeżeli nie, to większy traktor. Chyba.
Może by takie zawody zrobił w ogóle w Polsce. Traktorami w offroadzie.
Jest pomysł na takie zawody w Polsce, co? To jest dobry teren.
Teren jest dobry, Czesi to mają, dlaczego my możemy tego nie mieć?
Mam dwa dziwne pomysły związane właśnie z takim upalaniem w błotku. Pierwszy pomysł polega na tym, że chciałbym zrobić taki pojedynek wszelakich pojazdów terenowych właśnie w błocie. Będzie można przyjechać traktorkiem, będzie można przyjechać z motą, będzie można przyjechać, nie wiem, kładem, U T V-em i wtedy zobaczymy, który pojazd terenowy tak naprawdę jest najbardziej sprawny i przejedzie każde błoto. A kolejny bardzo fajny, też nietypowy pomysł to jest, żeby zrobić taką traktoriadę. Tak jak w Czechach ludzie się spotykają, żeby się wściekać traktorami w terenie, więc może zrobić taką imprezę w Polsce, no właśnie w takim terenie błotnistym, gdzie to wszystko jest bardzo fajne, ale też bardzo bezpieczne. Także z przyjemnością przeczytam te komentarze, czy chcecie taką imprezę, czy ludzie, którzy mają takie traktorki, pojazdy, chcą się spotkać w terenie i sobie pojeździć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja trzymam kciuki, bo naprawdę chciałbym zrobić dwie takie nietypowe imprezy. Bardzo się cieszę i dziękuję za tę prezentację, bo było momentami ciężko, ale nic nie popsuliśmy, tak?
Było. Tak, nie, wszystko jest całe, nic nie popsuliśmy, przetestowaliśmy kilka maszyn. Myślę, że niezmarnowany dzień.